Nie ma, która sprawdza jakby kiedy ktoś...
Ale to też
Jakbyś się mnie pozbył, to byś się sam pozbył, no.
Nie jest Sentinel.
Ale to...
Sentinel sprawdza.
Ale on sprawdza, ile zgonów jest. A nie dostaje powiadomienia.
No nie, znowu szeryf, znowu się wypierdolę na kimś na samym początku.
Ja serio coś, bo mi pokazało na... W sensie miałem zero jedenaście do podlania, nagle miałem zero dziesięć.
Nie wiem, czy strzelać w kogoś, czy na razie nie. No dobra, to na razie nie. A co tu się odpierdala cały czas?
E, ciało
Nie no, dobrze, dobrze, że szeryf.
Skanie znowu.
Tylko znając życie, zaraz w kogoś pierdolnę na ślepo i
No,
No, Slowa, znaczy tego, zatrzymanie czasu.
się wywalę.
No nie można nawet świateł naprawić.
<laughs> Nie wiem, ale ogólnie ten Time Lord jest ustawiony na czterdzieści procent, no cały czas się trafia.
Ja pier... no nie.
Dobra, powiem wam coś.
Inne są na osiemdziesiąt.
Jako iż, że byłem arsonistą, więc wiem jak on działa i wiem, że gdzie trzeba zabrać paliwko, to Delvex dokładnie tam podchodził.
Aha.
O, ciekawe...
ale a to nie jest tak, że na początku masz jakby paliwko?
E, nie, nie masz, nie masz, musisz iść do e, paliwka i tam nie do paliwka, paliwka, Tam do tego storage'a i tam masz
Też pojebane.
Ale dobra, okej, okej, ale to ja też robiłem paliwo, dobra, bo ja też
<laughs>
wiem, wiem, ale Ty robiłeś paliwo, a on był tam właśnie u góry, gdzie się nabiera, wiesz, bo to trochę gdzie indziej.
paliwo. Aha, okej.
Więc Delvex dokładnie tam podbiegł jakby. Delvex dokładnie podbiegł tam, gdzie się nabiera paliwko.
Co nam powiesz?
Ale ciekawe to, czy na pewno to jest y, sytuacja, że on na pe- czy on na pewno też.
Ale Klakier to potwierdza, że... że
Ja widziałem Delvexa w storage'u teraz, tak. Ja
no dobra, no to, to, to kurde, to zgadza się. A Delvex coś powie, czy tak będzie cicho siedział?
no,
Delvex nie ma przemowy dzisiaj. Nie, nie,
Dobra, wystarczy mi.
Dobra.
Nie, po prostu chyba tak go wyczaili, że nie wiem jak się obronić nawet.
No
Światła są zgaszone, schowałem się w storage'u. Czemu mówicie, że ja jakieś paliwo stamtąd wziąłem?
Słaba wymówka.
No nie, złodzi ropy.
Nikt się nie chowa w storage'u, kiedy światło jest wyłączone. Delvex, co za, za głupie w ogóle stwierdzenie.
Ja ci- Ja ci-
Ja zawsze się chowam, jak jest światło zgaszone.
No to, ale nie wiem, czy
Ja ci
Każdy wie, że zawsze się chowasz się na lewym reaktorze.
Od storage'a do elektryka jest jakieś dwa metry.
Ja ci Delvex ufam i dałem na skipa.
Nie wiem, czy wiesz, Delvex, ale wystarczy tam wejść.
Dobra, ale w sumie A T M tak nas zagadał, że nikt nie, nie wiadomo co z Imirem w sumie.
No nie wiadomo, ale przynajmniej arsonistę straciliśmy.
ale, jest bo się skanował ze mną.
A co ty się przypierdalasz kruszem?
O, to prawda.
Wyrzucić go następnego.
No nieźle, dzięki.
Nie no, nudzi mi się, w kogoś trzeba jebnąć.
A B, petycję muszę do ciebie napisać.
Nawet ja muszę.
No dobra, to mi potem napiszcie, to potem przeczytam. Aha.
O, bogowie.
Nie zgadnę, w labie.
Nie!
O.
O,
Quick! Quick, gdzie jesteś?
Ja teraz jestem stary, taki pokój pod specimenem, a co?
jakiś- On, widziałem go na
A bo ja sobie robiłem numerki w specimenie, skończyłem je robić i ciało Weksiego leżało pod moimi nogami. A jedyną osobą, która tam była, byłeś ty.
Kurwa, Ale to chujowo brzmi.
O.
Czemu Wiksa nie żyje?
No dość.
to w sumie- To sobie by się zgadzało, bo w laboratorium był Legion, Klakier, e, Quick oraz
Wyświetliło się jedno ciało.
Ile sekund go widziałeś temu Legion?
e, Vexi.
Co?
E, Klakier pobiegł do świateł, do specimena pobiegł Legion i Quick.
Ile sekund temu go Legion widziałeś?
No i by się zgadzało.
Kogo? Kogo?
W sensie ty...
No, w- zanim zacząłem robić numerki, to go widziałem, ale tam światło jeszcze było zgaszone w międzyczasie, nie?
Legion Wydaje mi się, zajebał.
No ale był z nami w specimenie.
Nie, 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 nie zajebałem, tylko nie wiem. nie wiem,
Może myślał, że go na światłach nie widziałem.
jeszcze inna sprawa.
Nie, no przecież kurwa wbiegaliśmy, to były zapalone światła.
A gdzie ty, Amongo, po adminie pobiegłeś?
No właśnie do tej kram sceny tam pod specimenem.
O, no to jeszcze Amongo mógł zabić.
O kurde.
Halo, wie ktoś, czemu Wiksa nie żyje i czemu jej ciało się nie wyświetliło?
Ewentu-
No właśnie.
Dobra, ktoś ją zeżarł, no Boże, co za różnica.
Ja powiem.
Pewnie Iter jest. No.
Może Hunterem?
Ej, przecież pilnuję cię, a ty jeszcze na mnie naskakujesz. no ja nie wiem.
Może Vexi był Hunterem i zaznaczył Wixa.
Ja- Bug się stał chyba, bo ja wam powiem, sorry, że mówię
Może tak też być.
Może na odwrót.
jako nieżywy, ale ja jestem Kupidem i Wiksie dałem w jakiś sposób i Delvexowi Lovera, także tak zginęła, więc to nie wiem, czy to jest jakiś bug, czy o co chodzi.
No, ale czemu to mówisz?
No bo to był bug, bo ja tego nie zrobiłem.
Nie, no to...
A czemu jak to nie zrobiłeś?
Nie no, zrobiłeś, tylko nie skapnąłeś, że zrobiłeś.
właśnie.
No.
Aha.
Nie, nie byłam połączona.
No ja mam serduszka przy nich, ja nie łączyłem nikogo.
Ja nie byłam
No, bo ja mówiłem,
A to-
No to jeśli sam nie połączysz,
mówiłem wam, że jak zginie
Ej,
No to, no to pewnie losowo połączę, kiedy sam nie połączysz.
Kupidyn, jak tak, jak Kupidyn zginie, to losowo łączy ze sobą dwie osoby.
Ale to jest chujowe.
Mogę, mogę się wybronić tylko szybko, że jestem
No ale, ale Żył i po prostu
Dobra, dajcie Quickowi powiedzieć.
Majorem jestem, Majorem jestem, majorem jestem, majorem jestem, majorem jestem.
No.
Aha, dobra, dobra.
Tak, majorem?
No to co?
się chyba teraz.
Skip na razie, skip i spotkanie, co?
No nie wiem, no nie wiem.
Chyba.
No nie wiem, no ja nie jestem przekonany co do tego majora, bo nie
Tak
To zagłosuj na mnie, Quick.
jakieś dwa głosy, nie?
Też tak.
Zobaczysz, tak, tak, dwa głosy więcej będzie.
Za późno.
Dobra, no to zobaczymy. Dobra, rzeczywiście Quick jest tym, jest majorem.
Mm. No, zajebiście.
Tak.
Dobra, niech będzie. No to jeszcze, ale jeszcze Amongo jest
może Legion
Ale to ktoś tam musiał zabić.
podejrzany.
A,
Przecież ja się z tobą sk- ten skanowałem.
No ale ja nie wiem, czy ty się skanowałeś, bo teraz można zafejkować skana.
no.
Bo ja nie widzę waiting.
Czemu, A B, jak umrzesz kilka razy przez tego Kupidyna randomowego, jak będziesz go chciał wywalić.
Zaraz zobaczę ustawienia Kupidyna, może coś pozmieniam.
To gówno głupie jest, no.
Dobra, to co, w Amonga strzelamy?
Nie trzeba go od razu wypierdalać, tylko wystarczy pozmieniać trochę ustawienia, no, Wixa, no nie ma co się spinać jakoś super.
No, no ja rozumiem, że jakby było... Że mam pokazane...
Dobra, Wiksa runda jest później.
No i chuj, że mam pokazane, że jestem z nim połączona, ale nie miałam.
Ja pierdolę.
Dobra, potem ogarniemy. No i się pomyliłem przez ciebie w numerkach, taka jesteś właśnie.
Ble, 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 ble.
Kurwa, co to tak jakoś dziwnie prze... Huczy. Oj chu...
Straszy.
A to ciekawe akurat.
Dwa ciała w adminie.
Mi się wydaje, że ten Quick to jest self-report w tym momencie.
Nie, nie, zanim on
Nie, to nie jest. To nie jest
Nie, nie, nie.
powiedział, kurwa, to...
A, oba ciała jest w adminie.
To nie jest. To nie jest, tak.
Tak, oba ciała tam leżały.
No to kurwa, to ja mi się
Właśnie.
Zresztą ty byłeś dwa metry za mną, więc y, jak miałem to
wydaje, że to przed chwilą padło.
Ale czekaj, Amongo nie żyje, Quick nie żyje, był majorem, Legion tylko mógł tam zabić.
zrobić?
O!
No, no Legion wybiegał ze mną ze
Przecież
A to nie
No właśnie.
to
specimena.
jest S M, a to nie jest Legion i Kruszym i Double T?
było... Nie zabiłbym, nie zabiłbym wiedząc, że A B jest dwa metry za mną.
No, no na pewno
Ej, dobra, ej, powiedz
I
Hubi nie
mi, ej, ej,
poza tym,
zabił.
powiedz mi, którędy,
poza tym Kruszym tam podbiegł z
No.
którędy Legion wybiegał?
drugiej strony i widział.
Ale to ja biegłem...
No ze mną dołem wybiegał.
To ja biegłem za dwa, to tak.
Nie no, ja mówię, ja nie mówię, że ty zabiłeś, że ty podbiegłeś w tym samym momencie mniej więcej do tych ciał, więc
No tak, właśnie my, my tu razem
Nie no.
widziałeś.
Nie no, wydaje mi się Legion, Legion, wydaje mi się, że to Kruszym i A T M i albo Klakier.
dobiegliśmy, więc to nie wiem.
Co?
Nie, ja nie.
E, kwestia,
Co?
Czemu?
że, że Hubi na pewno jest niewinny za te dwa kile.
Dobra, oni się clear... Co ty pierdolisz w ogóle?
Hu,
Dobra, a
W ogóle nie było w
no,
ten już się kurwa
specimenie.
Właśnie tak.
śmieje pod nosem pierdolony.
bo, bo Hubi, Hubi jest w, e, w O dwa na drzewku w tym momencie.
Dobra, Klakier, Kruszym, A B, Legion i Hubi
Dokładnie.
Dobra, na A T M-a najpierw.
muszą coś... Nie, Najbiego, Najbiego, Najbiego,
Na A T M-a najpierw.
No i...
Najbiego. Ja jestem...
No i jestem podejrzany od początku meczu, nic nie robię, chodzę od taska do, ka do taska,
Mogę powiedzieć, kim jestem.
No, ale jesteś nagle przy dwóch killach, no.
nagle, nagle rzuca... No ale podbiegłem do tych dwóch killi.
Najbiego dajcie.
Razem, od Leg razem z Legionem.
No ale, no ale no nikt tego nie potwierdzi, że podbiegłeś, bo jakby Legion wybiegał ze mną. Wow, naprawdę? E, zagłosował...
Ja się przyznam na samym spotkaniu do roli, ale wy nie. Nie przyznawajcie się, no że mnie odstrzel... A nie, w sumie tak strzel...
Dobra, trzeba w kogoś pierdolnąć.
I tak by w Quicka strzelił
Ej, B, chodź duszkiem do tego, do laba.
Jeszcze nie jestem duszkiem.
A, nie jesteś duszkiem.
Jeszcze nie jest.
A, myślałam, że cię wyjebali. Dobra, nieważne.
Ej, w ogóle, wiecie... W ogóle nie było tego reaktora ogólnie.
Ale chujnia, no.
Legion?
O, dobra, to A T M zginął.
Tak, to ja.
E, zagłosował na mnie...
O.
Tak, to ja, to ja go zajebałem.
E, Klakier, Kruszym i A T M zagłosowali na mnie w poprzedniej rundzie.
No i co w związku z tym?
No, czyli zostaje Kruszym i Kruszym na pewno jest drugim razem z A T M-em był, a Klakier albo jest też jakimś...
Nie, dobra, ja wam powiem, ja się przyznam.
Czekaj, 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 albo Klakier też jest jakiś, jakimś paskudnym, albo jest po prostu tuchedem.
No to dlaczego Klakier zagłosowałeś na mnie, a zamiast na tego?
Nie.
Czemu
Yy...
Klakier w ogóle, Klakier w ogóle uciekał od
zagłosowałeś na mnie, Klakier?
Nie mogłem zabić żadnego killa.
reaktora zamiast go zrobić.
Nie mogłem zabić Legion żadnego killa.
Tak, ale od razu, od razu powiedziałeś, że to nie A T M i od razu się zgodziłeś głosować na A B'ego.
Dobiegłem. Nie. No bo A B zaczął na mnie na...
Chociaż A B był z tyłu.
Ale, ale A B
A B był z tyłu za mną.
Ale nie powiedziałem, żeby głosować na ciebie, najpierw powiedziałem, żeby zagłosować na A T M a, bo A T M był bardziej...
zaczął na mnie najeżdżać. A to ja bardziej odebrałem to jako atak na siebie, to tak bardziej odebrałem. To tak.
No i mo jesteś do wyjebania.
No teraz będzie atak na ciebie.
No trudno, no cóż.
Dobra, Klakier, dawaj, co miałeś powiedzieć?
No ogólnie ja teraz za, za to zagłosowałem na A B'ego wcześniej, yy, przez to, że ja ogólnie próbuję ogarnąć sobie w głowie, co moja rola robi i jakby nie słuchałem was ogólnie, jakby, wiecie o co chodzi, tak po prostu
Hej Asia, cześć.
No nieźle,
To trudno,
zajebałem
Klakier.
oberwiesz za to.
No nieźle, Klakier.
jakby, znaczy nie,
No to teraz
No i dlatego głosujesz na mnie.
serio, jakby, bo mam pojebaną rolę po prostu i ta moja rola coś robi dziwnego.
posłuchaj i wypierdol Kruszyma.
Aha.
Dobra, Klakier, wiesz co? A nie wiem co. A dobra, już wiem pewnie tego. Głosuję na ciebie, Klakier. Czy jesteś y, Kerstem jakimś?
Nie, nie jestem.
Nie? A...
Pojebana rola.
Jaką był rolą?
Meanwhile bait.
No, no,
Tak.
Ale wiecie, nie, nie,
pojebana rola.
<laughs> Rola!
nie, nie, no dajcie mi powiedzieć, o co
<laughs> No.
Nie, no naprawdę, pojebane.
kaman.
Tak
Chodzi o to,
A.
ciężko do ogarnięcia.
no, ale to ty, Amongo, nie wiesz, co ta rola robi jeszcze dodatkowego.
Przyciągnąć i też się wyjebałem na tobie.
E, ja w ogóle mm, jako Hunter połączyłem się z Quickiem, jak ja zginąłem, to na koniec też zginął Quick. <laughs>
Wszystko wina Quicka.
To niezła rola.
A B, a da radę wyłączyć. Mhm.
Co da radę?
Ale się zesrałem.
<laughs>
Dobra, bo a się przez, <laughs> a się przestraszyłem.
To są jumpscary, dobra, no coś co da się ten.
A da radę wyłączyć ogólnie ten timer y, tej bomby?
Pojebane.
E, nie da się, a czyli to można ją wyłączyć całkowicie.
No ale nie no, wczoraj... Znaczy wczoraj graliśmy, to nie było tego timera, dopiero się tam po jakimś czasie...
No bo, no bo akurat nie było, bo jest pięćdziesiąt procent szans teraz ustawione na to, że będzie.
Ale to nie no, w sumie to jak myśmy to wczoraj testowali, to było, że tak nagle losowo to
Aj,
Dobra,
wyskoczyło, nie?
jebałem.
Nie, nie.
Nie, ale taki losowy timer byłby zajebisty. W sensie się nie pokazuje i po prostu patrzysz, o.
No do, zobaczę, może jest takie ustawienie, że w ogóle nie ma tego. O. Xa nie żyje.
O. O.
<laughs>
Ej, tego killa na początku to wszyscy widzą?
Wow.
Tak, bo to
Jakiego killa?
To
Jestera fake
Dobra.
był Jester.
był.
Tak, to był Jester.
A, dobra.
Tak, tak, to był fake kill.
Dlatego ja się tak zmieściłem.
Myślałem, że tylko na jedną osobę działa.
Znalazłem ciało, tylko nie jestem pewny, czy chyba Hubiego, różowe ciało, na wejściu do laba.
Aha.
Byłem pod labem, robiłem tam antenkę, chciałem pobiec odkliknąć.
No.
Ró- Różowa jest Wixa.
No to taki, no Boże, quick.
Znaczy, on widział e, ciało Hubiego, ja widziałem Wixy ciało w labie.
A, dobra.
No, no to czyli Hubiego.
No i na wejściu do laba tam.
No.
I tyle.
E, a i w labie w środku, e, za skanem, jak się wychodzi ze skana, to jest ciało Wixy.
Nikogo tam nie widziałem. Hmm.
Gdzie? Gdzie?
Jak się wychodzi ze skana, to jest ciało Wixy.
A ja ją tam widziałem, ale ten zabił.
Kto?
No, niedawno musiał-
Ej, Kruszyn, Kruszyn, kto do nas próbował wchodzić do tego, do specimena?
E, do nas o jedna osoba z góry wbiegła.
Tak,
to była ten.
To kto, kto wbiegł?
Ja.
To była ten,
A T M? No i co się stało A T M w takim razie?
No właśnie nie wiem, ktoś się musiał zabić.
Co poszło nie tak? No, <laughs> ktoś się musiał zabić.
przed chwilą.
Ale przed chwilą ona to już leży.
No. No nie no, ale serio, przed chwilą ktoś się musiał zabić.
Oj, sus, sus, sus.
Dobra, dałem wszystkie na, wszystkie na A T M-a.
Dobra, ja bym-
Mam nadzieję, że nie jest jesterem.
Wystar-
Ewentualnie może być jesterem.
Nie, nie,
No to na A T M-a.
O Boże.
Chociaż, kurde, może być Jesterem.
Gorecki, dzięki za followa, siemano.
Dobra, jak będzie Jesterem, to niech się wygra.
Ej, Jester jest przecież, kurwa.
Najbiega.
Poddymianie.
No jest Jester, bo był
Jest.
Masz easy A T M wina, no niech ci będzie.
No.
Chuj, jak A T M jest
Dajmy mu wina.
Trudno.
A, niech ma.
jesterem, to wina tych ziomków ze specimena. O.
Czemu? Co jest?
O, a, bo jest ten modyfikator.
Nie, to nie, ale to nie ja byłem, kto to zrobił?
że- No,
Ale ja dałem na, ja dałem na A T M-a w ogóle.
Nie no, Legiona.
No, bo jest modyfikator, jest taki,
Czemu Legiona?
Co się odjebało?
W czymś, w czymś był taki modyfikator, że, to, że po prostu możesz dać, e, e, że wszystkie głosy zmienia, wybiera gracza ta osoba i zmienia
Dyktator.
Czy ja na siebie dałem?
tą osobę.
Czy to jest po prostu...
A to była rola, a to nie był... to był, a to nie była rola jako dyktator, czy to był modyfikator?
Ale, ale w okrutnicy jest.
Ej, czy ja w siebie kurwa dałem, czy co?
A, dyk- a, to chyba dyktator był.
Czy jestem kurwa głupi?
Dyktator, ale coś mu się zmieniło, nie wiem, że nie, nie do tego dał chyba, co miał.
Bo już pochujałem, nie? Weź zobacz, czy ja dałem na siebie, czy na niego. Szybki wpierdol i do domu, doskonale.
No i po co tego użyłeś?
Co to znaczy?
No bo Amongo się z dupy pojawił nagle.
Co to za panika?
Czemu z dupy?
Nie no,
No Amongo się pojawił na moich oczach.
Pijany jesteś chyba.
jak go nie było.
O!
Pijany jesteś.
Ale-
Ale nie, bo były te komsy.
Nie no, był chyba, tak mi się wydaje, że był.
Przecież kręciłem koło was, kurwa.
Ale tam widziałem
Właśnie.
Przy
Amonga.
No chyba,
wszystkich, kurde, wy pijani jesteście.
Właśnie mam mindfucka teraz.
że, że gra mi się ścięła, ale u mnie Amongo się pojawił tak z dupy nagle na
Nie no, jak dla mnie to on tam był, no.
Był, był.
Jak jak ty na ślepaku chodzisz, no to nie moja wina. Weź otwórz oczy w końcu, a nie grasz po ciemku.
Nie, ale, ale serio. Chyba, że gra się zjebała. To jest taka możliwość.
Nie mam, nie mam pojęcia.
Szczególnie, że mam pięć F P S-ów mniej więcej.
Nie no, Vexi
Aż tyle?
Serio?
Dobra, szybki skip, bo to nie ma sensu.
Aż tyle? Dobra, skipujemy, no.
No to nie wiem.
Vexi Jester Gaming po prostu.
A co robi Revenger?
Tak, dokładnie. O, dwa głosy na Amonga.
Może to jakoś jego rola.
O, nieźle.
Ja mu tam wierzę.
Ciekawe kto to.
Zostawcie, zostawmy
Dwójkę ludzi na mnie zagadałeś, taki
Ja mu tam wierzę. Ja
A w ogóle
jesteś.
wierzę.
czemu, czemu nie wyrzuciliśmy tego A T M-a?
Panda łysego, no.
Nie wiem. Ej, już serio, pochujałem, myślałem, że na siebie dałem, nie? Teraz to sam się kurwa pobiłem. Poprzedniej zresztą też. Jak się szeryfem wyjebałem.
Okej, ciekawe. Ciało pomarań... A nie, zielonego nad storage'em.
No.
Nad storage'em?
Dobra, mam niepodważalny dowód.
Jaki?
E, Amongo robił weaponsy razem ze mną w tym samym czasie. Ja z moim refleksem, kurwa, dzikiej pantery, nie mogłem tego tak długo zrobić.
Ten, ten,
A on to zrobił w dziesięć sekund! dziesięć sekund to zrobił. Jakim cudem, kurwa, powiedz?
Jakie dziesięć Kurde, zobaczcie, kurde, siedziałem.
Masz mój głos.
Przekonał!
A, nie,
No w
No chyba, że robił...
Takie malutkie, kurde, na, tak, nie
chyba, że już wcześniej robił weaponsy i zostało mniej meteorytów do strzelenia.
Gówno. Ja go śledzę, nie robił.
No.
Nie no, w sumie-
A ten Jester Gaming robi, no.
No właśnie, tak
W sumie-
Nie no, ale serio, on odszedł dziesięć sekund i miałem takie
Ewentualnie-
On wie, on wie o tych, e, że są takie malusie, a to nie mówiłem tego publicznie.
Ale to już w tamtej rundzie był crewmate'em, to wiedział.
No.
No ale nie wiem, czy on robił tego taska. No w sumie podejrzane trochę, no ale... Ale głupoty odpierdalamy teraz cały czas. <laughs> Dobra, niech będzie.
No.
A,
No.
Słuchajmy się temat, co może się złego wydarzyć?
Co ja będę, no.
A, fajnie jest, to dzięki.
Totalnie nie ogarniamy, co się dzieje tutaj.
No, no,
Spokojnie, nie, nie miej żalu, nie miej żalu, Amongo.
Tacy jesteście, no. Weźcie w końcu.
Po prostu słuchamy A T M-a.
Łatwo z tobą.
Dobra, Siemongo.
Ech.
Dobra, S.
Aj chuj, nie zdążyłem dobiec nawet.
Dobra, ja to mam pytanie.
Mi się pojawił tak
Ja mam pytanie. Czemu jak dałem dyktatorem na A T M-a, to wypierdoliło mnie?
Może dlatego, że A T M nie był zły, czy coś?
No.
Aha, no.
Nie wiem, nie wiem czemu tak ten.
Tak, bo nie byłem zły może.